Hiob prowadził życie w wielkim dostatku. Był znany ze swojej wiary w Boga, co odzwierciedlało się w jego życiu materialnym i rodzinnym, z wieloma dziećmi, żoną i niezliczonymi bogactwami. Jego życie było doskonałym przykładem boskich błogosławieństw. Wszystko wydawało się układać dobrze, ale Hiob nie wiedział, że jego wiara zostanie poddana próbie w sposób niewyobrażalny, ale podczas gdy życie Hioba wydawało się doskonałe, w niebiosach działo się coś innego. Szatan, oskarżyciel, zbliżył się do Boga z wyzwaniem. Czy Hiob boi się Boga za nic? Czy nie postawiłeś wokół niego i jego domu płotu ochronnego? Szatan wierzył, że wiara Hioba była powierzchowna, obecna tylko z powodu jego bogactwa i błogosławieństw. Bóg, znając głębię serca Hioba, pozwolił szatanowi go wypróbować. W ciągu jednego dnia świat Hioba się zawalił. Jego 10 dzieci zginęło w straszliwym wypadku. Jego ogromne bogactwo, trzody i majątek zostały zniszczone lub skradzione przez najeźdźców. A jakby tego było mało, jego ciało zostało dotknięte bolesnymi wrzodami od stóp do głów. Wyobraź sobie niewyobrażalny ból. Wszystko, co kochał, zniknęło w mgnieniu oka. A teraz nawet jego zdrowie zawodziło, jednak w obliczu tej przytłaczającej tragedii Hiob nie przeklął Boga, rozdarł swoje szaty, ogolił głowę i upadł na ziemię w adoracji, mówiąc: Pan dał, Pan zabrał, niech imię Pana będzie błogosławione. Kiedy Hiob siedział w popiele, jego ciało pokryte wrzodami, a serce przygniecione żalem, przyszło do niego trzech najbliższych przyjaciół: Elifaz, Bildad i Sofar, zszokowani widokiem cierpiącego przyjaciela, przez 7 dni i 7 nocy milczeli. Nie mówili ani słowa, przytłoczeni ogromem jego bólu, ale kiedy w końcu przemówili, ich słowa nie przyniosły pociechy. Kwestionowali Hioba, sugerując, że jego cierpienie musi być wynikiem ukrytego grzechu, z pewnością Bóg karze złoczyńców. Argumentowali. Ich oskarżenia jeszcze bardziej zraniły Hioba, bo wiedział w sercu, że nie zgrzeszył przeciwko Bogu. W swoim bólu i zamieszaniu Hiob wołał do Boga, pragnąc odpowiedzi, nie mógł zrozumieć, dlaczego sprawiedliwi cierpią. Ten długi dialog pełen oskarżeń i nieporozumień pozostawił Hioba w izolacji, ponieważ nawet jego przyjaciele nie potrafili dostrzec prawdy o jego niewinności. Mimo wszystko Hiob zachował swoją prawość, chociaż jego wiara była wystawiona na ciężką próbę.
W samym środku swojego cierpienia Hiob osiągnął punkt krytyczny. Zażądał od Boga odpowiedzi, pytając, dlaczego on, sprawiedliwy człowiek, musi znosić tak niewyobrażalny ból. Tęsknił za wyjaśnieniem, za powodem swojej agonii. Wtedy w wichurze przemówił Bóg, ale zamiast bezpośrednio odpowiedzieć na pytania Hioba, Bóg zadał mu serię głębokich pytań. Gdzie byłeś? Kiedy zakładałem fundamenty ziemi? Powiedz, jeśli masz mądrość, kto wyznaczył jej wymiary? Z pewnością wiesz. Słowa Boga nie miały na celu poniżenia Hioba, lecz przypomnienie mu o ogromie boskiej mądrości w porównaniu do ludzkiego zrozumienia. Gdy Bóg opisywał cuda stworzenia, głębie mórz, majestat gwiazd, dzikość natury, Hiob zrozumiał, jak ograniczona była jego perspektywa. Nie mógł pojąć pełni Bożego planu, przytłoczony wielkością Boga, Hiob pokornie wyznał: Dotąd tylko ucho słyszało o Tobie, teraz jednak moje oko Cię widzi. Dlatego wyrzekam się tego i pokutuję w prochu i popiele. Był to moment głębokiej pokory, kiedy Hiob uznał, że nawet w cierpieniu mądrość i plany Boga są poza ludzkim pojmowaniem. Pomimo surowych oskarżeń i niesprawiedliwego osądu swoich przyjaciół, Hiob zrobił coś niezwykłego po swoim spotkaniu z Bogiem. Elifaz, Bildad i Sofar wielokrotnie go potępiali, twierdząc, że jego cierpienie musi być wynikiem ukrytego grzechu. Jednak zamiast trwać w goryczy lub szukać zemsty, Hiob wybrał drogę miłosierdzia. Bóg nakazał Hiobowi modlić się za swoich przyjaciół, a Hiob bez wahania posłuchał. Modlił się za nich, prosząc Boga, aby przebaczył im ich błędne osądy. Ten akt wstawiennictwa, moment głębokiej pokory i łaski, nie umknął uwadze Boga. Po tym jak Hiob modlił się za swoich przyjaciół, Bóg przywrócił mu jego majątek. W 1900 rzeczywistości Bóg dał Hiobowi dwa razy więcej niż miał wcześniej. Jego bydło, wielbłądy i osły zostały podwojone, a Hiob ponownie został pobłogosławiony dziećmi. Jego życie stało się żywym świadectwem mocy miłosierdzia i przebaczenia. Dzięki temu aktowi Hiob nie tylko znalazł pokój ze swoimi przyjaciółmi, ale także doświadczył pełnej odbudowy swojego życia, co dowodzi, że prawdziwe błogosławieństwo przychodzi, gdy decydujemy się przebaczyć. Historia przebaczenia Hioba swoim przyjaciołom to nie tylko opowieść z zamierzchłych czasów, ale głęboka lekcja miłosierdzia i przebaczenia, która odzwierciedla sedno nauk Jezusa. Hiob został niesprawiedliwie potraktowany przez tych, którzy byli mu najbliżsi. Jego przyjaciele, zamiast go wesprzeć w najciemniejszej godzinie, Osądzili go surowo, oskarżając o grzechy, których nie popełnił. Mimo to Hiob, prowadzony przez Boga, postanowił się za nich modlić. Ten akt miłosierdzia odzwierciedla nauki Jezusa, który nakazał nam miłować naszych nieprzyjaciół i modlić się za tych, którzy nas prześladują. Ewangelia Mateusza, rozdział 5, werset 44. Jezus przez cały swój służebny czas podkreślał znaczenie przebaczenia, nie jako sugestii, ale jako wymogu dla tych, którzy pragną go naśladować. Bo jeśli przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski, ale jeśli nie przebaczycie ludziom i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Ewangelia Mateusza, rozdział 6, wersety 14 i 15. W tym świetle działania Hioba nabierają jeszcze głębszego znaczenia. Nie pozwolił, aby duma czy gorycz zablokowały przepływ Bożych błogosławieństw w jego życiu. Zamiast tego ukazał potęgę wstawiennictwa, zdolność modlitwy za tych, którzy nas skrzywdzili. Sam Jezus dał nam ten przykład na krzyżu, modląc się za swoich oprawców. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ewangelia Łukasza, rozdział 23, werset 34. To ostateczny wyraz miłości i miłosierdzia. Modlitwa za tych, którzy wyrządzili nam ból, tak jak Hiob modlił się za swoich przyjaciół. Co więcej, błogosławieństwa, które nastąpiły po modlitwie Hioba, przypominają nam o przemieniającej mocy przebaczenia. Po tym jak Hiob wstawił się za swoich przyjaciół, Bóg przywrócił mu wszystko, co stracił, dając mu nawet dwukrotnie więcej niż miał wcześniej. Nie chodzi tu tylko o materialne bogactwo, to zasada duchowa. Kiedy przebaczamy, otwieramy się na pełnię łaski i błogosławieństw Bożych. Jezus nauczał, że przebaczenie jest wyzwalające, nie tylko dla tego, kto je otrzymuje, ale także dla tego, kto przebacza. Przebaczając, uwalniamy się od kajdan gniewu i urazy, pozwalając, by pokój Boży wypełnił nasze serca. Ponadto historia Hioba uczy nas pokory, która jest konieczna do przebaczenia, tak jak Jezus uniżył się, aby umrzeć na krzyżu za grzechy świata. Hiob uniżył się, by modlić się za swoich przyjaciół, pomimo ich raniących słów. Przebaczenie nie polega na tym, kto ma rację, a kto nie. Chodzi o to, by uznać, że wszyscy potrzebujemy Bożej łaski, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ewangelia Mateusza, rozdział 5, werset 7, okazując miłosierdzie, odzwierciedlamy samą naturę Boga i zbliżamy się do Niego. Ostatecznie historia Hioba i nauki Jezusa zbieżne są w jednej kluczowej prawdzie.
Przebaczenie jest kluczem do prawdziwego odnowienia, zarówno duchowego, jak i fizycznego. Kiedy odpuszczamy winy innym i ufamy Bożej sprawiedliwości, ustawiamy się w pozycji, by otrzymać Jego największe błogosławieństwa. To przypomnienie, że bez względu na to, jakie zło zostało nam wyrządzone, jesteśmy powołani do wyższego standardu. Kochać, przebaczać i okazywać miłosierdzie, tak jak Jezus uczynił to dla nas. Jednym z najgłębszych nauk, które Jezus nam przekazał, jest wezwanie do pokuty i oferta zbawienia. Jezus, Syn Boży, przyszedł na świat nie po to, aby go potępić, ale by go zbawić. On jest jedynym, który może dać nam prawdziwe odkupienie, ponieważ zapłacił najwyższą cenę za nasze grzechy. Biblia mówi w Ewangelii Jana, rozdział 3, werset 16, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. To pokazuje nam głębię Bożej miłości. Wysłał swojego Syna, aby nas zbawił, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, zagubionymi na naszych drogach. Pokuta to nie tylko zmiana myślenia. To całkowite odwrócenie się od grzechu i powrót do Boga. Jezus nieustannie wzywał ludzi do pokuty nie po to, by ich zawstydzić, ale dlatego, że wiedział, iż grzech oddziela nas od Ojca. Bez pokuty pozostajemy w niewoli grzechu. Ale przez pokutę zostajemy uwolnieni i pojednani z Bogiem. Jezus powiedział nam w Ewangelii Łukasza, rozdział 13, werset 3. Lecz jeśli się nie upamiętacie, wszyscy podobnie poginiecie. Wyraźnie zaznaczył, że pokuta jest niezbędna do zbawienia. Piękno przesłania Jezusa polega jednak na tym, że nie pozostawia nas samych w walce. On wyciąga do nas rękę miłosierdzia, oferując przebaczenie i nowy początek. Jezus kocha nas tak bardzo, że był gotów zająć nasze miejsce na krzyżu, niosąc karę, którą my powinniśmy ponieść. Jego ofiara nie była aktem obowiązku, ale czystej miłości. Na krzyżu wziął na siebie ciężar grzechów świata, wołając: wykonało się, oznaczając, że dług grzechu został całkowicie spłacony. Zbawienie przez Jezusa Chrystusa to dar łaski. Nie możemy na nie zasłużyć poprzez dobre uczynki lub własną sprawiedliwość. List do Efezjan, rozdział 2, wersety 8 i 9 przypomina nam: albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę, i to nie z was, dar to Boży, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Jezus oferuje ten dar za darmo wszystkim, którzy przychodzą do Niego z wiarą, pokutują za swoje grzechy i ufają Mu jako Panu i Zbawicielowi. On jest jedyną drogą do Ojca, jak powiedział w Ewangelii Jana, rozdział 14, werset 6. Ja jestem droga, prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie.
Miłosierdzie Jezusa jest niepojęte. On nie traktuje nas zgodnie z naszymi grzechami, ale oferuje nam przebaczenie i miejsce w swoim królestwie. Jego miłość jest tak wielka, że szuka nas nawet gdy błądzimy, zapraszając nas z powrotem w swoje ramiona. List do Rzymian, rozdział 5, werset 8 mówi: Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Ten werset oddaje istotę Ewangelii. Jezus nie czekał, aż będziemy doskonali. On oddał swoje życie za nas, gdy byliśmy jeszcze zagubieni. W odpowiedzi na tę niesamowitą miłość jesteśmy wezwani do pokuty i wiary w Ewangelię. Zbawienie nie jest automatyczne. Wymaga osobistej decyzji o odwróceniu się od grzechu i zaufaniu Jezusowi. Ale kiedy to zrobimy, obietnicą jest życie wieczne, pokój z Bogiem i pewność narracji o odkupieniu. Jezus stoi jako najwyższy przykład miłości i miłosierdzia. Jego ofiara na krzyżu nie była tylko chwilą w historii, lecz wiecznym zaproszeniem do życia przemienionego przez łaskę. Jesteśmy wezwani nie tylko do wiary w Jego imię, ale do życia zgodnie z tą wiarą, odwracając się od grzechu i przyjmując dar zbawienia. Jego miłość nie zna granic, a przez Niego znajdujemy prawdziwy pokój, przebaczenie i życie wieczne. Teraz jest czas, aby zastanowić się nad Jego ofiarą i głębią Jego miłosierdzia. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, podziel się nim z innymi. Rozprzestrzeniaj Jego miłość i zostaw komentarz o tym, jak Jezus wpłynął na Twoje życie. Nie zapomnij polubić i subskrybować, aby otrzymywać więcej treści, które zmieniają życie. Razem dzielmy się przesłaniem zbawienia ze światem.